Do 25 sierpnia potrwa rekrutacja do Powiatowego Klubu Samopomocy przy Stowarzyszeniu na Rzecz Harmonii Społecznej działającym przy ulicy Kresowej 5 w Policach. Od 1 września zostanie tu utworzonych 5 nowych miejsc dla osób dorosłych potrzebujących wsparcia, które mieszkają na terenie powiatu polickiego. Uczestnictwo w zajęciach jest bezpłatne.
Mogą być to osoby, które doświadczają jakiegoś kryzysu psychicznego, bądź są też osobami zdiagnozowanymi na jakieś choroby psychiczne, ale również nie wykluczamy osób, które straciły bliską osobę, są po emeryturach, mają jakieś już doświadczenia właśnie z poradnią zdrowia psychicznego. Także mile widziane są takie u nas osoby i zachęcamy i zapraszamy do udziału w zajęciach.
Celem spotkań jest utrzymanie uczestników w dobrym zdrowiu psychicznym, by mogli funkcjonować w codziennym życiu i aktywizowanie ich do działania w społeczności lokalnej. Uczestnicy spotykają się od poniedziałku do piątku w godzinach od 16 do 20. Mają tu warsztaty, spotkania z psychologiem, korzystają z wyjazdów i wycieczek oraz realizują pasje.
Bardzo fajnie tu spędzam czas, tu dekupaże robimy, malujemy na papierze na przykład, albo na szkle. No i tutaj dużo fajnych ludzi spotkałem.
Pani Monika jest studentką psychologii Wyższej Szkoły Humanistycznej Towarzystwa Wiedzy Powszechnej. Od 2019 roku pracuje w Stowarzyszeniu na Rzecz Harmonii Społecznej jako wolontariuszka.
Pomagam tutaj psychologowi przy zajęciach, współpracujemy też ze sobą. No, uczę się tutaj nowych rzeczy, które mi będą potrzebne później w pracy i lubię też tutaj spędzać czas z uczestnikami.
Z zajęć mogą korzystać nie tylko osoby porozumiewające się bez kłopotów mową. Część członków stowarzyszenia przeszła już szkolenie w zakresie języka migowego.
Zapraszamy również osoby, które są głuche i doświadczają kryzysów różnego rodzaju, ponieważ nasz terapeuta zajęciowy jest już po kursie, posiada kwalifikacje w komunikowaniu się z osobą głuchą, prowadzi zajęcia czwartek, piątek, godzina 16:20.
Wszelkich informacji można zasięgnąć pod podanym numerem telefonu. Funkcjonowanie Powiatowego Klubu Samopomocy jest możliwe dzięki środkom budżetu państwa, które otrzymuje powiat policki od wojewody zachodniopomorskiego w ramach programu kompleksowego wsparcia rodzin za życiem.